Przypomnij sobie, ile kanałów poniżej tysiąca widzów zasubskrybowałeś. Zgodnie z opinią ekspertów dużo chętniej obserwowane są konta z większą ilością obserwujących. Dlatego właśnie powstało Hype Train. Na stronie masz wiele usług, które pomogą ci się wybić dosłownie na każdej platformie. Zainwestuj w swój sukces z hype train kropka p l.
Nie słyszę. Nie słychać.
Halo, halo.
Tak, jestem, słucham. Dzień dobry.
Cześć, cześć, dobry wieczór. Dawaj pytanie.
Dzień dobry.
Cześć.
Dzień dobry pani Kamilo.
Cześć, jak masz na imię?
Y, Ja mam pytanie, czy nie boi pani wyeliminowania yy, do walki w kwietniu, tak, przez jakąkolwiek kontuzję, która może, yy, której może pani doznać właśnie w tej walce z Zusje?
No, no. Mm. Czy się nie boję kontuzji żadnej, tak? E, wiesz co, no jestem przygotowana na, ka- na każdą kontuzję, no to nie mam jakby na to wpływu, tak? E, Jeżeli, nie wiem, coś się stanie z kostką, z ręką, e, no zobaczymy. No jak będzie kontuzja, to się ją wyleczy i się będzie walczyć. To jest jakby wpisane w ryzyko tej zabawy w oktagonie.
Dziękuję, jestem usatysfakcjonowany i przepraszam za to, że się stresuję.
Su- Spoczko.
Do, do usłyszenia.
Miłego wieczorku ci życzymy.
Luzik, dzięki za telefon.
Wzajemnie.
Dziękujemy bardzo za telefon.
Jezu, ale zestresowany był rzeczywiście.
Zestresował się.
No, fajne, słodkie to było.
No, urocze, nie?
No.
Jak ten.
<laughs>
Mi tak nie mówiłaś, jak się stresowałem, nie?
Aj, przestań. <laughs>
No. E, dzwoniła się kolejna osoba do nas, także kogo witam, kogo goszczę.
O.
E, Oskar.
Cześć, Oskar.
Cześć.
Zadawaj pytanie.
Dzień dobry. Ja mam pytanie, pytanie do pani Kamili najpierw i potem do pana.
Dobrze.
E, to tak. E, co pani sądzi o przygotowaniu Zusie?
Co, co sądzę o przygotowaniach Zusie?
Tak, i o tym, i o tym, że Marta Linkiewicz jest na stronie dla dorosłych.
I gdzie jest? Na, na, na kim?
Na sali jakiej, przepraszam?
Na stronie dla dorosłych.
Marta Linkiewicz jest na stronie dla dorosłych.
A, na stronie dla dorosłych.
A jakiej?
A.
Pornhub.
<laughs> Naprawdę? Kurczę, weź podeślij linka, zobaczymy, co tam ciekawego się dzieje.
Tak.
To proszę tutaj o wysłanie mi linka, ja puszczę, dobra?
<laughs>
Zobaczymy sobie.
Nie no, słuchaj, no to, to jest jej sprawa, co tam robi.
Dobra.
Myślę, że chyba już nic gorszego, co robiła, nie mogłaby zrobić. E, więc jakby wisi mi to i powiewa. E, a o przygotowaniach Zusie, wiesz co, nie mam zielonego pojęcia, bo ja nie widzę jej przygotowań, więc, więc nie wiem, ona kompletnie nic nie wrzuca, tak jak ja, więc, więc nie wiem, czy się przygotowuje do tej walki ze mną, czy nie.
Mhm.
Mam nadzieję, że tak.
A co jeśli pani przegra?
Wiesz co, no na pewno mój świat się nie zawali. Jeśli przegram, to przegram. To jest wpisane w ten sport. Ktoś musi wygrać, ktoś musi przegrać. Ja nie żyję z tego, to jest moja pasja, więc jakby tutaj e, Nie stanie się nic, depresji nie dostanę, ale będę dalej ćwiczyć. No trudno, to jest...
A panią dalej, a panią dalej w Fejmie zobaczymy?
Wiesz co, to już zależy od włodarzy, czy jak, czy jak przegram, czy jak wygram, to czy mnie zobaczycie w fejmie, więc to pytanie chyba powinno być do włodarzy, nie do mnie.
Okej. No teraz pytanie do pana, czy zobaczymy pana w oktagonie?
O ja!
Mnie w oktagonie.
<laughs> Ej, ale ja bym też zobaczyła, jak ty się bijesz.
Z Pawłowskim.
Jeszcze raz.
Z panem Pawłowskim na przykład.
Yy, <laughs> haha, mówisz o walce.
No tak.
Tak.
No to ja skumałam, ty nie skumałeś.
E, e, słuchajcie. Nie, nie, bo, bo myślałem w jakim charakterze, bo różne mogło być pytanie, w jakim charakterze w klatce, bo można wejść.
Ej, fajnie by było. <laughs> Słuchaj, jak tak się pochwaliłeś już, że byłeś na macie w goryli, to teraz każdy będzie mówił, dawać go.
Yy, więc odpowiadam. Yy, gdybym był pewnie dziesięć lat młodszy i nie miał yy, tylu kontuzji w kolanach.
Chcesz powiedzieć, że jesteś stary?
Słuchaj, nie wchodźmy na ten temat.
Ale zastanów się nad, co nad odpowiedzią, <laughs> bo jesteśmy ten sam rocznik, więc...
Nie wchodźmy. Ro, rocznik Czarnoby, rocznik Czarnobyla.
Tak, rocznik Czarnobyla.
Okej, dobra, zostawmy ten temat.
Dobra.
Ale odpowiadając, yy, nie wydaje mi się w ogóle, słuchajcie, jeżeli, ale doceniam.
Okej.
Michał, Michał, Michał.
Dzięki za telefon.
Dobra, dziękuję, pozdrawiam, Don Kasjo Król.
Don Kasjo Król, pozdrawiamy Don Kasjo również. I ciebie też.
To Kasjo Król.
E, wiesz, co jest ciekawa?
Ej, ale to jest fajne, to jest fajna opcja.
Co?
Nie, no bo sobie już tak, wy... dobra, nie, już sobie, nie, nie.
A co jest ciekawa opcja?
Nie, bo sobie tak, że wiesz, widziałam już cię w tym oktagonie. Fajnie by to, fajnie, fajnie by to było.
Słuchaj, zostałem, ucinam to, dobra?
Dobra, dobra.
Zanim do tego wrócimy, mamy kolejny telefon.
Mm. Dzień dobry.
Cześć, cześć, hej.
Dzień dobry.
Y, Ja mam pytanie do pani Kamili. Y, W jakim klubie trenuje?
W Akademii Gorilla i czasami w W C A chodzę tam na grupę do Warszawskiego Centrum Atletyki.
O, oto y, dziękuję za odpowiedź i pozdrawiam cały Tarnów i Michała Wzorka. Do widzenia.
Cześć.
Cześć. Okej, myślałem, że...
Wszyscy, wszyscy, tak zawsze wszyscy dzwonią, to na pani mówią? Czy ja jestem taka stara?
Tak.
E, chciałeś, coś chciałeś mnie pocieszyć teraz?
Nie przejmuj się.
<laughs>
Amina pan, Am, Amina pan, spoko. Nie, y, y, zresztą do Arka też mówili per pan. Na...
Chłopacy się zawsze presję na głowę. Dawaj.
Okej.
To jest normalne.
Mamy telefon kolejny, y, słucham. Halo, halo?
Nie ma. Nie ma. Cii.
Halo, halo? Czy mamy kogoś na linii?
Krz, krz.
Okay. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Cześć, hej.
E, Ja chciałem się spytać pani Kamili, znaczy słyszałem przed chwilą, że pani, pani nie pasuje, ale będę mówił z grzeczności pani.
Możesz mówić Kamila, mówmy sobie na ty.
<laughs> Okej.
<laughs> Dawaj.
Chciałem, chciałem się spytać, co pani myśli, a, czy, co myślisz na temat tego, że kiedyś twój narzeczony wypowiadał się niepochlebnie o Fame M M A, że tego nie powinno być, a teraz jednak dla tej federacji walczysz.
E, Wiesz co, ale ja też e, kiedyś zupełnie nie byłam za Fame'em i otwarcie o tym mówię, otwarcie o tym mówiłam e, w innych wywiadach, ponieważ Fame, który był kiedyś, a Fame, który jest teraz, zrobił ogromny progres. E, powiedzmy sobie szczerze, e, Fame się wybił na troszeczkę takich patologicznych zachowaniach, konferencjach i tak dalej. Nie wiem, czy zauważyłeś, teraz już tego jest coraz mniej. Nawet ym, przed samym... Mm, Przed samą konferencją mieliśmy spotkanie z włodarzami, którzy wręcz prosili nas, żeby się zachowywać fajnie, miło do siebie, żeby nie robić tych, tego głupiego trash talkingu i to jest naprawdę mega, że to w tą stronę idzie, bo e, zobacz, ile osób tak naprawdę e, mm, zamiast tego melanżu wybrało ten sport, więc dlatego między innymi fajnie jest, e, fajnie się to rozwija i dlatego tu jestem, żeby pokazać też tą drugą stronę, że, że, że można, tak?
No, ale jednak nadal są tutaj takie osoby jak na przykład Marta Linkiewicz, o której...
Zawsze będą, słuchaj, zawsze będą, bo ludzie to lubią oglądać, ten trash talking, to wyzywanie się, więc lepiej niech to będzie, wiesz, ta jedna para na te dziesięć niż <laughs> cały Fame, żeby, wiesz, taki trash talking był, bo to, to się po prostu sprzedaje.
No,
E, tak jest, było i będzie na całym świecie, że ten trash talking, że takie rozmowy, wyzywanie się gdzieś tam, podkręcanie tej atmosfery e, zawsze dobrze się sprzedaje i wy to też lubicie oglądać, prawda? Powiedzmy sobie szczerze.
mhm. No dobrze.
No właśnie.
To dziękuję za odpowiedź.
Proszę bardzo.
A my dziękujemy za pytanie. Y, wszyscy kochają dymy.
Oczywiście, że tak.
Zgadzasz się?
Patrz na te, tego em, McGregora. Jaki to jest świr paletka, nie? Zobacz. I ludzie go kochają. Nie, nie go nienawidzą, drudzy go kochają, ale to jest... Ale ci, którzy go nienawidzą i ci, którzy go kochają, każdy obejrzy jego walkę. Nawet ci, którzy go nienawidzą. Bo jedni będą chcieli widzieć, jak on e, przegrywa, drudzy jak wygrywa, tak? I to jest to.
Kamila, to jest zajebisty przykład teraz, który poruszyłaś.
No oczywiście.
I teraz porównajmy jedną rzecz. Widziałaś ostatnią walkę Conora z Dustinem Poirierem? Poirierem?
Tak, widziałam.
Widziałaś konferencję prasową przed tą walką?
No nie widziałam.
A widziałaś stare down albo to, co się działo przed walką?
No właśnie nie widziałam.
To ja ci powiem, co się działo.
Samą walkę widziałam. No powiedz.
Całkowicie inny Conor McGregor.
Aha.
Szacunek, yy, respekt.
I to go zgubiło. I to go zgubiło. Słuchaj, to jest, patrzcie, to jest, ja ci podam przykład, może yy, Artur też, wiesz, to jest to samo. Wszyscy go na siłę chcą z niego zrobić dobrego chłopca, go wyciszają, że mówią, wiesz, to co, wiesz, on tam ma te swoje, gdzieś tam jak się zagrzeje, ta pstryczek mu się tutaj przyłączy w głowie, tyk, biała gorączka, koniec, odcina go. Ale zobacz, on jak był takim, takim właśnie niedobrym chłopcem, który wychodzi na tę konferencję, to, to on był sobą, no wchodził tam do tego ringu i robi, wiesz, i, i było super. A teraz tak na siłę każdy go tłamsi, tutaj, Boże, a to taki, a to taki. I mi się wydaje, że w przypadku McGregora było dokładnie to samo. Kazali mu, wiesz co, troszkę przystopować może, a to nie jest jego naturalne środowisko.
On się lepiej czuje, jak on sobie robi ten trash talking, e, jak on jest właśnie takim niedobrym chłopcem i mi się wydaje, że może też to gdzieś tam zaważyło na, na walce jego, nie?
Mhm. Słuchajcie, dodzwonił się do nas Janek z Wołomina, więc się grubo zapowiada.
O. Wołomin.
Mm.
Wołomin, Wołomin Pruszków.
Kolebka, kolebka O G i gangusów.
Te sprawy. Ja. Cześć, Janek.
Mm. Witam, witam wszystkich. Mam pytanie do pani Kamili.
Janek młody.
<laughs> No.
<laughs>
<laughs>
No dawaj, Janek.
Janek, poważny gość.
Może, może już nie taki młody.
Okej.
No to mam pani po walce, po, kiedy pani na gali siódmej po udzieliła wywiadu i powiedziała, że no Marta Linkiewicz jest y, tchórzem, że tak jakby no nie chciała z, wziąć, tej, wziąć tej walki i czy pani nadal pod, podtrzymuje to zdanie?
Tak. No teraz nie mogę podtrzymać, bo teraz chcę nagle walczyć, ale wtedy była tchórzem. Podtrzymuję, bo jakby nie wyczasnęłam sobie z palca tej informacji, że ona odrzuciła walkę ze mną, bo chciała dłużej poćwiczyć, tylko dostałam tą informację tutaj od kogoś z fejmu, a nie mogę powiedzieć od kogo, więc jakby to, co powiedziałam, to nie było coś, co sobie wymyśliłam, dlatego powiedziałam, że jest tchórzem.
Mhm.
Ale fajnie, że teraz mm, nagle zmieniła zdanie i chce walczyć.
Mhm.
Super.
No to dobrze. Mógłbym kogoś pozdrowić?
Pewnie.
Dawaj.
Pozdrawiam cały Huragan Wołomin dwa tysiące siedem, pozdro z fartem byki, walić Marcina Najmana, Don Kasjo Król, elo.
O kurde, grube to było. <laughs>
You know what I'm saying. To jest to, no to jest to.
Ja.
Mówiłem, wo...
Co tu się dzieje? <laughs>
Ej, mówiłem wam, Wołomin, Wołomin to jest to. Tam generalnie się nie dolą w tańcu.
Ja cię kręcę. Ale dobry świr. <laughs>
Tak. Janek, super. Więcej takich telefonów, słuchajcie.
Janek.
Bo mi to nie wypada.
Mały wariat.
Jeszcze, że jestem za stary. Ja jestem za stary. Dlatego też, nie wiem, czy pamiętasz, jak mówiłem ci przed rozpoczęciem programu, że możesz się spodziewać jednego telefonu od Gracjana.
Tak. O Jezu, no i dobra, będzie mi cisnął teraz?
Zobaczymy.
Weź.
Słuchajcie, Gracjan na linii. Halo, halo.
No, ja, Gracjan to jest bardzo kulturalny człowiek, więc e,
Ja, ja myślę. <laughs> Cześć.
e, pan, cześć, cześć, pan Michał tutaj przesadza, ale słyszałem, że się dopomina telefonu, więc wróciłem z melanżu i dzwonię. Panie Michale, co, co tam się stało?
Uuu. Grubiutko.
Grub, grube melo czy takie lajtowe w tym Sopocie?
No, takie spokojne, nie? Tylko Don Kasjo wymięka, nie chciał melanżować, więc sam melanżuje.
A dlaczego wymięka?
No nie chcę melanżować.
Nie wiem, coś ma teraz, teraz nie wiem, coś mu się tam pomyliło, wrócił z tego Warsaw Shore i mówi, że teraz chce potrenować tydzień, nie? Coś mu się tam pomieszało.
Z tydzień. Ale to tylko tydzień, spokojnie. <laughs>
No tak, mam nadzieję, że wróci do rzeczywistości i dalej będziemy pili dzień w dzień, no i trenowali z rana, nie?
Tak grubo.
No ktoś tego honoru musi bronić generalnie Sopockiego, bo teraz tak, Sasza w treningu który się będzie mierzył z Krychą za, za moment.
Mhm.
No i Milu, który zawsze trenuje tam, z tego co wiem, on raczej od alkoholu stroni. No więc Gracjan, teraz ty, wszystko na twoich barkach.
No nie wiem, teraz to oni, teraz to oni więcej piją niż Don Kasjo, więc no nie wiem, czy oni stronią.
Gracjanie, co myślisz o tym, że jakby uczestnicy, uczestniczy, uczestnicy M M A, Fame M M A mieliby być grzeczni, kulturalni przed galą, y, traktowali się z ogromnym szacunkiem. Co by się wtedy wydarzyło? Jak myślisz?
No wtedy by było ładnie, no ja, ja też bym był za tym, nie?
Ha!
No najbardziej mnie wkurza ten, ten Don Kasjo, nie?
Ha, ha.
Ten to taki patus, zawsze robi tam y, za duże dymy, zawsze wyzywa wszystkich, no ja bym nie był za.
No bo z- można robić bydło, ale z kulturą, co nie?
No ja bym robił takie, no ale temu, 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 temu Don Kasjo to się nie przetłumaczy raczej, więc no co, ja bym był za tym, żeby tam kulturka była, nie?
Ale Gracjan?
No ale ja nie wpłynę na niego.
To jest Gracjan.
Mo- może kiedyś dostanę propozycję jako Gracjan, no to wam pokażę kulturę pełną, nie?
E, Gracjan, czy myślisz, że Don Kasjo zawalczy z zawodnikiem U F C lub z tym, który miał taką przeszłość?
No wydaje mi się, że na pewno, bo inaczej pewnie go nie zobaczycie już w ringu.
Tak, bo Don Kasjo dał y, pewne ultimatum, że zawalczy tylko i wyłącznie, jeżeli to będzie zawodnik z U F C.
Naprawdę?
Si.
Serio?
Si.
Seriously?
Tak. O, ładnie to powiedziałeś.
Więc na kolejnej gali...
Seriously? Ale że... Ale że...
A, no to na, na kolejnej gali widzę się z panią Kamilą prawdopodobnie.
Tak.
Ja, no i chyba, że wygra, chyba, że byś przegrała, no to wtedy nie, ale chyba...
To się wtedy nie widzimy? A jak przegram, to się nie widzimy, jak wygram, to się widzimy?
Znaczy, no bo... No bo ja prawdopodobnie chyba, mam nadzieję, że na dziesiątce już ze mną wszystko okej. Byłem na obozie przygotowawczym w Warsaw Shore, więc, więc jest dobrze, nie?
Aha.
Jest forma, to wydaje mi się, że
Ty chyba tego melanżu jeszcze nie skończyłeś, co? <laughs>
nie, no skończyłem, ale dopiero trzeźwieję, nie?
No.
<laughs>
Dobra, ostatnie pytanie. Jak Don Kasjo, bo na pewno, bo masz z nim dobre relacje, motywuje Saszę do pojedynku z Krychą?
No teraz ja się zająłem przygotowaniami, to trochę mu lepiej idzie, bo Don Kasjo to tylko flachę stawiał i kto wytrwa do rana, nie? Takie treningi.
I chluśniem, bo uśniem.
Więc Sasza, Sa, Sasza no, często wymiękał, więc y, potem Don Kasjo się nad nim pastwił, że jest miękka faja.
<laughs>
No ale teraz ja się zająłem jego treningami, czyli Gracjan, no i trochę mu lepiej idzie, nie?
Gracjan.
Hmm?
Gracjan.
Gracjan z Gracją zawsze.
Gracjan z Gracją, tak, to jest to, to, to.
Mhm. No dobrze.
No.
Słuchaj, bardzo się cieszę, że się do nas dodzwoniłeś, bo tak naprawdę czekałem na ten telefon, nie ukrywam.
No ja słyszałem, dlatego zadzwoniłem.
Tak.
<laughs> No ale od razu, od razu ten, ten cage lepiej wygląda, jak jest prowadzący Michał, no bo Boxdel to ostatnio to sobie no słabiutko poradził.
Dziękujemy, Gracjan.
Ale ty jesteś odważny, Gracjan, mówię ci takie.
Więc od razu, od razu lepiej wygląda ten cage, yy, fajna rozmowa. Fakt, że wbiłem dopiero w połowie, oglądam sobie, no i mówię, zadzwonię po pochwale prowadzącego Michała, tylko żeby w piórka nie obrósł, bo oczywiście będzie na kolejnym cage'u wtedy kolejny telefon od Gracjana i będzie pocisk, więc panie Michale, żeby pan mnie nie obrósł w piórka i pozdrawiam serdecznie i miłego cage'a.
Dziękujemy bardzo.
Oglądam dalej.
Dziękujemy, cześć.
Człowiek, który trzyma...
Cześć, pozdro.
Cześć, człowiek...
Gracjan z Gracją.
I pamiętajcie, Don Kasjo Król, Wołomin. Elo.
No, elo.
Człowieku, ten Wołomin to mnie będzie dzisiaj prześladował.
Tam Janek z Wołomina, nie? Też pozdrawiał.
Tak, Janek, Janek.
Chłopaki pozdrawiają Don Kasjo Króla.